Dzisiaj to mamy 14 kwietnia 2025 roku. Proszę Państwa, przyszłam tu, miałam dzisiaj nie nagrywać filmiku, ale nie dało mi to spokoju, ponieważ chciałam Wam powiedzieć niektórym osobom, które dzisiaj dzwoniły, że nie muszą się martwić, bo jeżeli zabraknie jakichkolwiek leków, jakichkolwiek przeciwzapalnych, to jest Nawłoć. Na samym początku wszystkich Was pozdrawiam. Pozdrawiam ludzi na Florydzie, moją rodzinę bliższą, dalszą, dzieci, wnuków, wszystkich moje dzieci, córkę, syna, synową, zięcia, czterech wnuków i wszystkich Państwa w Polsce i za granicami. O czym tutaj ja chciałam dzisiaj powiedzieć? Proszę Państwa, o tym, że codziennie, jak otwiera się komputer na te parę minut, wskakuje z Google, że codziennie wycofują jakiś lek z aptek, że jest bardzo, bardzo szkodliwy. Codziennie wycofują jakieś jedzenie ze sklepów, Auchan i tych innych, że jest bardzo szkodliwe, żeby szybko wyrzucić. Ludzie, kochani, czytajcie i pytajcie i po prostu nie kupujcie byle czego, bo to, co takie głupoty piszą o tym papierze toaletowym, o tym wszystkim, to tylko tak piszą pewnie, żeby coś pisać, żeby straszyć tych ludzi. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli chodzi o produkty spożywcze, sama świadkiem dzisiaj byłam i Mikołaj też, bo byliśmy w sklepie, zobaczył ciasteczkę, mówi: nie, nie, tego babcia nie bierz. Tam E450, E120, ET, te koszeliny, te wszystkie inne mączniki, w tych drobnych ciasteczkach polanych czekoladą, właśnie malutkich, pięknie opakowanych, takie rzeczy są, więc jak kupujecie, ludzie, czytajcie. Nie widzę tych półek, żeby chodzili dość ludzie, chyba że w tym czasie nie, ale po południu nie kupujcie tego dzieciom, niech tego dzieci nie jedzą, bo to tylko rak i tak dalej, i tak dalej, i zapalenia różnego rodzaju. Teraz tam o czymś mówili, o jakimś ostropeście. Piszą, żeby szybko wycofać plamistym ostropest, ponieważ może być biegunka, mogą być zawroty głowy, mogą być zapalenia otrzewne, mogą być zapalenia jelit i wiele innych, szybko oddać albo wyrzucić. No to proszę Państwa, to jest szok. Rozmawiałam też dzisiaj z panią, którą bardzo pozdrawiam, panią taką Aleksandrę, która ostatnio musiała być w szpitalu.
Bo ze względu tam gdzieś na nodze opuchnięta i coś się zrobiło, to mówiła, że to, co widziała, to za głowę się złapała. No ja już nie jedno widziałam, ale zawsze Wam mówię, jak są jakieś rany, odleżyny, to zawsze pamiętajcie, że odkaża, jak się zrobi wyciąg, wrotycz, to odkaża w koło rany, jest silnie działający, odkaża też woda utleniona, jeżeli jest zrobiona taka jak dawniej na bazie po prostu i przykłada się żywokost, żeby ranę zaziarninowało, ale dodatkowo ta rana się otwiera i nie goi, że jest niedotlenione, że jest opuchnięte, że jest dna moczanowa. I ja Wam zawsze mówię, te wszystkie zielarki, które się takie podają po szkołach, uczone, jakby to powiedzieć, teoretycznie, bo tutaj chodzi o praktykę, czy to się sprawdziło, czy mówią o mniszku, ale nie do końca, ano bo nie do końca zostało przebadane, no to nie wtrącaj się i nie gadaj głupot po prostu o mniszku czy o jakimś innym. Ktoś tam znowu pokazuje filmik z jakimś żywokostem, gdzie liście nawet nie wiadomo do czego są zmutowane i podobne. Nie jest to żaden żywokost ani żaden chrzan, bo to zaraz widać po żyłach i po w ogóle. No, głupoty opowiadają, a ludzie wszystko kupują. To znaczy się, to jest takie, można powiedzieć, trucie ludzi, albo ci wszyscy, co polecają te grzybki, które rosną na brzozach, no historio, o czym mowa? Sama nazwa grzyb daje do myślenia dużo. Już nie jeden miał okropne biegunki, z których niektórzy się nie wyleczyli i tak dalej, bo wiadomo, że takiego grzyba się człowiek prawdziwego boi zjeść, a nie dopiero głupoty, które nie dają nic. Jeżeli by tak faktycznie było, jak opisują ci młodzi zielarze, w ogóle to już nie jeden by się wyleczył z chorób, nie byłoby kolejek do lekarzy. Jeżeli wszyscy oglądacie, albo ktoś ogląda, niech przekaże drugiej osobie, że ci, co mają dziury, odleżyny, czy pocukrzycowe, czy inne, to tylko świeży żywokost obkładać, ale dodatkowo trzeba wypić, mieć wyciąg z zioła jaskółczego, do tego dodać <clears throat> takie wyciągi morskie są, które zabijają bakterie ujemne, czyli jakby była w moczu bakteria, czy w ciele człowieka, we krwi to oczyszcza orzech, żeby po prostu te rany się mogły goić. Więc nie orzech słodki, ale orzech zrobiony lek. Już to wałkuję któryś raz i zawsze będę wałkować. Natomiast o czym tu jeszcze chciałam powiedzieć, no witamy Danusię serdecznie, pozdrawiam, tak. Chciałam tutaj powiedzieć o debacie. Nie ma nawet co myśleć, proszę Państwa, Z tych wszystkich uczestników, nawet sobie tutaj popisałam, nawet sobie zapisałam, proszę Państwa, że no naprawdę powinien wygrać debatę Karol Nawrocki, powinien Karol Nawrocki być prezydentem Polski. Inaczej być nie może, proszę Państwa, ponieważ dobrze też spisywał się dzisiaj Braun, bo mówił o kilku sprawach takich, ale to tak też polityka jest taka, że ciężko rozszyfrować, ale to też wszystkiego nie można odrzucić, PIT, CIT, ZUS, to tamto, ponieważ no bo nie można, bo skąd by te emerytury czy renty płacili, jak to dzieci pracują. Takich rzeczy nie można robić, można coś zmniejszyć, coś inaczej, ale nie można. Natomiast jeżeli <clears throat> opowiadali, tutaj mówię o debacie, pani Senyszyn no ładnie się ubrała, no to na samo to, ale taką ma tę mowę lewacką, to jest profesor od propagandy, bo mnie tu się nie wydaje, że ona jest profesorem tak, powinna być niezależna, tylko polityczka, która popiera partię tą PO, tak można powiedzieć, tą, która wszystko niszczy. Ona by wszystko ustanowiła, ona by wszystko zrobiła, wszystko by podpisała, wszyscy powinni być, te organizacje jakieś wielopłciowe i inne i tak dalej, to nie jest stanowcze, to tu żaden prezydent z niej, proszę Państwa, żaden prezydent z Mentzena, absolutnie, nauczył się jednej reguły, tylko zapomniał, że nauczył się mówić jedno i to samo i każdemu odpowiadać, tak w szkole, żeby się nauczył wierszyka, proszę Państwa, i na końcu dodając zawsze głosujcie tylko na mnie, patrzy prosto w kamerę, tylko na mnie, tylko na niego, tak. Proszę Państwa, czyli ta debata, ten Stanowski dziennikarz, mnie się to wydaje, że to jest dziennikarz, no nie, bo mówili później i nie wiem z jakiej telewizji, i on sobie drwiny ze wszystkiego robi po prostu i mówił nie od rzeczy. Proszę Państwa, tutaj jakiś pan Bartosiewicz, no też nie za wiele się wypowiadał, tak, no to pan Jakubiak Marek już nie mówił tak jak niekiedy na filmikach jechał równo, tylko tu zachowywał się, żeby nie narzucać Na ten rząd, który rządzi za bardzo, chociaż niektóre słowa powiedział, chociaż wydawałoby się, że są bardziej prawdomówne, że coś by z tym zrobił. Guzik, nieprawda. Mnie wydaje się, że trzeba silnego człowieka, no nie, że jest słaby, ale jest za długo w polityce, no dużo wie, ale po prostu raczej powinien być ten Karol Nawrocki, proszę Państwa. Bardzo mi się nie podobają niektóre wypowiedzi Szymona Hołowni, dlatego że mówił do pana Karola Nawrockiego wy z PiSu. No to jest śmieszne, to jest. Jakiego PiSu? On prezesem po prostu jest tych wszystkich. Ktoś wytyczne mu robił, że tam w Jedwabnym czy gdzieś, a to oczywiście nie ekshumacji nie były robione na takie coś, to właściwie fakt jest, że oni między sobą się nie dopuszczą do głosu, ale to jest w kompetencji leży sądów i prokuratorów, żeby wydali takie świadectwo, że można to robić po prostu. No to też nie na miejscu to było, proszę Państwa, więc jakby to powiedzieć, Mentzen jest za młody, wyklepał regułkę Szymon Hołownia, nauczony z telewizji i to mówi, co kto mówi to, co ludzie chcą usłyszeć. To mnie śmieszy. Tak, więc pan Jakubiak broniłby Polski, no Braun mówi dobrze, proszę Państwa, jeszcze by pasowało, żeby miał te gaśnice ze sobą i gasił każdemu uśmiech, jakby się nabijał z niego czy z kogokolwiek. Zamber jakiś, ten pan wiele do powiedzenia nie ma, ja go pamiętam ze zgromadzeń, jak walczył, żeby wejść do Sejmu, jak na ulicy z tymi ludźmi, co krzyczeli z tamtych partii. No, muszę wam tutaj powiedzieć taką rzecz, że wiele rzeczy oni dzisiaj opowiadali, ci panowie, o których wymieniłam, wiedząc, że to już zostało przeforsowane, że to już zostało tak jakby karty przetasowane, rozdane i podpisane. Więc o tym mówili, co by zrobili, ale nic nie mogą zrobić, dlatego że jak to jest podpisane, jakiś kontrakt czy układ, czy inaczej, czy umowa, to niestety musi dotrwać do końca, nie może, chyba że to jakimiś, można by powiedzieć, machlojkami, ale to i tak się nie da, więc szkoda, że takie rzeczy opowiadają. Czyli mnie wydaje się, bo nie byłam do końca, pewnie jeszcze debata trwa, że po prostu Karol Nawrocki najlepszy kandydat na, chodzi o Polskę i o polskich ludzi, o polskich rolników, o polską zdrową żywność. Proszę Państwa, Bo tylko on odpowiadał nawet na temat leczenia. Oczywiście, że jeden z panów, już nie wiem który, powiedział, że cóż z tego, że co, bo tam było pytanie o zdrowie, tak, no to on miał rację. Tu nie chodzi o to, żeby dać pieniądze na zdrowie, na lekarzom, żeby zapłacić, ale czym oni mają leczyć, czym oni leczą ludzi? Mają jakieś leki? No nie za bardzo. Nie mają, a jak za granicą są, to też nie wiedzą, a co się politycy na tym znają? To są zwykli ludzie, to nie są ludzie po szkołach, ludzie, którzy na przykład byli, czy to nie są ludzie, którzy wie, a stałem tam w laboratorium, widziałem, jak się to robi, wiem, jak to wygląda i że to będzie prawda, bo on sam przeszedł takie szkolenia czy coś takiego. Nieprawda, oni nic nie wiedzą, powtarza jeden za drugim. Jeżeli ktoś powtórzy źle, oni powtarzają jak bumerang, zanim jeszcze dokładają nieprawdę, więc tutaj nie ma się absolutnie co zastanawiać, tylko żeby uratować, no Braun tu powiedział, że jak się nie uratujemy jakimiś sposobami i no dalej to zostanie forsowane i sprzedane, no to zostaniemy w czarnej dziurze, inaczej jeszcze można powiedzieć, kto przeżyje, to przeżyje, resztę to będą inne narody na tej polskiej ziemi. No to niestety taka jest cała prawda, bo już tak się dzieje. No i oni tak, żeby na nerwy tych ludzi wyciągnąć, żeby zrobić, że ktoś wywnioskuje. Niektórzy nie rozumieją faktów, niektórzy z tych przedsiębiorców czy innych postawionych na prezydenta polemizują, tak jakby Hołownia, on potrafi to robić, bo jak w telewizji był, to mówię, co ludzie chcą usłyszeć, to to mówi do ludzi, ale czasami ubiera się w taką szatę diabła i drugiemu wpina, tak jakby szpilę powoli wbijał, proszę Państwa. No taki nie był, jak, tak, ale jeżeli tak się stało, że pracuje już te półtora roku, siedzi w tych papierach i w tym wszystkim, ma te wglądy wszędzie i tak dalej, interesuje się tą polityką, no to próbuje złapać temat i żeby było po jego myśli. On zawsze wie, że on najlepiej mówi. Ale to nie tylko o niego chodzi, o wielu innych oprócz Karola Nawrockiego. No, widziałam, że tutaj stonował Jakubiak, nie wiem dlaczego. Po prostu powinien inaczej do tej debaty startnąć.
I całą tą prawdę powiedzieć. I on dobrze wie, że co się da, a co nie. Zapytanie, dlaczego prezydent Andrzej Duda tego nie robi, odpowiedź padła, że zostawił dla innych, no to dobrze zrobił, że zostawił dla innych. A może nie dlatego, a nie w takiej Unii byliśmy, nie taką nikt przyjmował, bo pamiętam se, jak to było, że wchodzimy do Unii, na jakich zasadach, no i ludzie wtedy protestowali, sama protestowałam, to co, będziemy przez lata wpłacać, żeby coś później dostać ze wszystkich krajów, to jest aby odkładanie do skarbonki. Po prostu tu wpłacasz, ale tu stało się, że wybrali różnego rodzaju, różnych tych, jak się to mówi, prezydent, no tam w tej Brukseli i oni ustalają coraz to nowsze, coraz to z późniejszymi zmianami i proszę Państwa, niczego nie tłumacząc, między sobą forsują, bo to są bogaci ludzie, elita, więc mają to wszystko gdzieś. Witamy Cecylia Buzek, witam serdecznie. Nie zależy im, co ludzie powiedzą, wiem, bo byłam nieraz między takimi ludźmi, jak chodziło o commercial czy inne, po prostu to śmieją się ze wszystkiego i z ludzi, po prostu no, dłużej nie mogłam tam pracować, ponieważ chociaż dobra byłam w rankingu, ale pomyślałam sobie, że to nie dla mnie takie coś, kłamać nie potrafię. Natomiast co by tu powiedzieć, no nie ma, zostało jeszcze ile, 14, 15, nie wiem, 18 maja, niby miesiąc i z hakiem tam, w końcu trzeba uruchomić jakąś tą ładną piosenkę na ucho o panu Nawrockim. Tutaj nie będę włączać się w żadne inne partie tych wszystkich innych panów, tylko jedynie pioseneczka, żeby każdy zrozumiał, że tego człowieka trzeba wybrać, po prostu tą piosenkę gdzieś tam udostępnię, choćby a cappella jest ładna i taka prawdziwa życia wzięta. Proszę Państwa, ja dzisiaj to będę kończyć. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli słuchacie, ma ktoś jakieś rany, czy cukrzycowe rany, stopy cukrzycowe, przykładać żywokost, ale trzeba też przykładać zrobione mazidło żywokostu na alkoholu, tak, żeby zlikwidowało tę gorączkę tego ciała w tym momencie, gdzie tam wokół tej rany jest rozognione całe te i tam dlatego się nie goi, że jakiś gronkowiec może być albo cokolwiek, albo jakaś pałeczka błękitnej ropy, albo coś i dlatego się nie goi, to też trzeba od wewnątrz zabić. Tym można wyleczyć nie od razu na jakiś tam zabieg, który każdemu włosy na głowie staje.
Tyle w tym temacie. Jak dzisiaj próbowało się do mnie kilkanaście ludzi dodzwonić i po prostu, no niestety miałam zajęty telefon, albo jak jechałam samochodem, wjechałam gdzieś w przedolinę, gdzie nie było zasięgu, no to nikt się nie dodzwonił. Później próbowałam oddzwonić i tak, proszę Państwa. Pamiętajmy o jednym, że jak każdy z Was sobie robi na przykład wrotycz czy coś takiego, to ma być naprawdę zrobione czysto, wysterylizowane w rękawicach, w zamrażarce wcześniej wrotycz przez parę minut, potem płukany jeszcze raz dobrze, potem obierane każda gałązeczka po jednej i wtedy zalewane tym alkoholem, później po miesiącu spirytusem, później mieć rozmieszane to złoto i dodać i tak, proszę Państwa, i w ten czas wrotycz jest bardzo silnie odkażającym ziołem, proszę Państwa. A takie wyjście, no muszą coś robić, bo jest świat, nie będzie, że ja do każdego mówię, ale przyznają mi rację, nawet codziennie mówię, że jeżeli ktoś na przykład mnie poprosił, żeby zrobić mu na serce, czy wyciąg jaskółczego ziela na wątrobę, cholesterol, czy wyciąg z mniszka lekarskiego z korzenia, który jest bardzo dobry, bardzo skuteczny, jeszcze trwają badania, ale już jest zaakceptowany w medycynie, więc proszę Państwa, tylko i wyłącznie tego się trzymać i wszystko zlikwiduje. Jak opowiada jakaś jedna kobieta, jej nie znam, że przykłada olej rycynowy na gazie do gardła, jak ma tarczycę, potem owija gardło półelastycznym. Ludzie, jakim półelastycznym, żeby ściskało, żeby astmę dostać, żeby te jakimś bandażem jeszcze można rozgrzać, coś tam mówi soli, jeszcze na to przyłożyć i tak mieć całą noc. Proszę Państwa, to jest bzdura totalna, że tak zniknie to czy tamto. Nie ma takiej opcji, nie okładamy, jeżeli nie mamy świnki, czyli tutaj, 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 jak to dawniej panowała, to na gardło przy aorcie niczego gorącego nie zakładamy, bo proszę Państwa, ciepłe, rozgrzane, na przykład dawniej były ziemniaki, jak ktoś miał anginę, ale to już pod gardło się tak podwiązuje, a nie na tym spać całą noc i tak przez, mówiła, do 3 miesięcy. Tarczyca każdemu się unormuje, jeżeli będzie jadł dobrze, nie będzie brakowało witaminy z grupy B, która jest w marchewce, wystarczy 3 marchewki i z niej soku wypić codziennie przez jakiś czas, uzupełni z grupy B, bo tyle ma właściwości, co przewyższa wartość zużycia dziennie kobieta tej witaminy z grupy B, żeby też nie pękały nogi, te palce, czy tam coś się nie działo takiego. Więc tutaj macie też mniszka lekarskiego, którego można pić Tak, macie nawłoć czy inne, żeby rozrzedzały lekutko krew. W ten czas, jeżeli lekko krew jest rozrzedzona, nie robią się te opuchlizny, bąble czy rany, po prostu, bo tak. No, ja bardzo dziękuję, pozdrawiam tym ludziom, które po prostu lekarze byli zdziwieni, że takie dobre wyniki, nie ma ani cukru, ani nic, a jednak te ranki się zaczęły robić, no bo jak nogi były niedotlenione, a też mogło być wszystko przez te bakterie, które się wdarły. Ja nieraz Wam mówię, że jak bolą kolana, czy kości, czy w ramionach mogą być głębsze zapalenie żył, głębiej, głębokich, czy inaczej, ale jak brakuje witaminy B1, też tak sama nieraz miałam, proszę Państwa, czy na zmianę pogody, a jak się uzupełnia. No, jak się nabywa słońca. Słońca, żeby witaminy D nabyć, to najlepiej od godziny 10 do godziny 13, wtedy najlepiej słońca. Jak słyszę, jak kobiety kupują kremy, bo ktoś reklamuje do twarzy z jakimiś filtrami, to od razu myślę sobie, że będą dzwonić albo szukać potem, żeby ich uratować, bo jak pozatykają pory, wszystko to później, przepraszam, buzia się im zrobi wiotka, jak nie wiem jak to co nazwać, i dodatkowo jeszcze zatkają te pory, jeszcze mogą się robić różne trądziki, wysepki, swędzenie skóry i w ogóle, proszę Państwa, jeżeli krem z opuncji zgadza się na bazie farmaceutycznej, roślinnej, czyli z takim czymś można się zgodzić, bo i to uzupełni, jak są zmarszczki po jakimś czasie, po tygodniu, niewiele bierze się go na palec, ale opuncja jest bardzo droga, więc jak oferują taki krem za 21 czy za 25, to proszę Państwa, to nie jest żaden krem. I dlatego później ludzie albo mówią, że mają wypieki, albo takie, którzy nie mogą te, albo że mają jakieś coś na skórze, albo swędzące, albo coś. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich. Pewnie oglądacie jeszcze debatę, oglądajcie. Zobaczymy, kto zwyciężył w tej debacie i wszystkich jeszcze raz pozdrawiam. Dobrej nocy, szczęść Boże, pa, pa.